Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy piątek, portal świeci się na fioletowo, więc czas pootwierać trochę shardów. Mam tutaj czterdzieści dwa wojdy. No i zobaczmy, co specjalnego nas dzisiaj czeka. Otóż mamy dziesięć iks dodatkowo na Siphi. Na tym koncie już ją mam, ale gdybym trafił drugą, absolutnie nie miałbym nic przeciwko temu. Mamy oszałamiające jeden procent na trafienie legendy. No więc yy, ucieszę się, jeżeli w ogóle jakaś legenda wpadnie, a jeżeli nie Siphi, to gdyby to był, nie wiem, Acrisia, Warlord, Yumeko czy inny Nekres, to nie będzie mi jakoś szczególnie przykro. czterdzieści dwa. Zaczynamy. Tutaj od Mercy jestem daleko, o ile dobrze pamiętam. Sprawdźmy sobie. Sprawdźmy sobie, gdzie tutaj to Mercy. O, siedemdziesiąt cztery, więc nie ma co się łudzić, że, że będzie dobrze. Tutaj też jest daleko. Także do Mercy nie dojdziemy. W najgorszym wypadku będę bardzo blisko Mercy i jak potem kiedyś pojawi się jakieś fajne dziesięć iks, to będę mógł, e, otwierać shardy, z... licząc na to, że tego fajnego czempiona zdobędę. Na razie same rarki, nic ciekawego. Jest pierwszy epic, Gala Long Braids, bardzo fajny D P S na, na arenę. Mam film z nią, po-, y, w którym niszczy tanków, także polecam. No, im więcej, to jest drugi epic, Oboro. Im więcej epików, tym lepiej. Nabijać będę punkty do turnieju. O, przydadzą się książki. Y, dorzucili tutaj troszkę. No i zrobili to dobrze. Raz zrobili to dobrze, ponieważ, y, dorzucili książkę mityczną do nagród. Na szczęście nie zastąpili żadnej nagrody istniejącej, tylko dodali kolejny próg, gdzie mamy książkę mityczną. Chociaż tyle dobrze zrobili, że mamy dalej tam dwie książki legendarne i na samej górze jeszcze jedną, e, mityczną. dziesięć shardów poszło bez legendy. I trzeci epic, no, Warcaster, no to nie jest dobry champion, jedyne co u niego jest wartościowego to ten block damage na czteroturowym cooldownie, przez co może być używany w teamach Unkillable. No nie w tych najlepszych, ale lepsze to niż nic.
Doomscreech też całkiem niezły, niezła rarka. Ma fajne zwiększanie turn meter. Do tego wrzuca Increase Defense. O, dwadzieścia sześć do końca. Kolejne questy robione. A ja wypatruję mojej legendy. No i kolejny Doomscreech. No tutaj tych voidów jest dużo mniej, więc one się częściej powtarzają. Paragon. Znowu niebiesko, Pantera. Jakiegoś epika by wrzucili. Nie ma tych shardów dużo, więc im więcej tych epików, tym lepiej. A tutaj cały czas niebiesko. I znowu Cagebound. dwadzieścia do końca. Mam nadzieję, że tam się kry-, kryje ta legenda. Jest kolejny epic. Rowan. No nie jest taki super champion, ale dzięki temu A trzy, T, A trzy, tak, A trzy, gdzie wrzuca cztery poisony, sto procent szans na dwie tury, więc można, e, ją używać jako poisonera. Zwłaszcza polecam do Teamów Unkillable, bo ona jest tak, tak delikatna, że ją piekielnie trudno zbudować przyzwoicie pod, y, klasyczny team. No i znowu niebiesko. Emo, Retainer i Gear Grinder może się przydać na Faction Wars, bo mamy heala, mamy tutaj Revive i też, o, kolejny epic. Berdal Fellhammer, no to jest bardzo słaby champion. Dostał buffa, ale to nic mu nie pomogło. Przydaje się tylko do tego, żeby zdobyć tutaj trzysta pięćdziesiąt punktów i czterogwiazdkowy kurczak. A ja ciągle czekam na złoto. Jeszcze dwanaście. Drugi kurzat. I, i not. Jeszcze dziesięć do końca. A tu, no. Na razie absolutnie nic, co by mi się przydało w jakikolwiek sposób. Choćby mógł jakiś paść, podejrzewam, że nie mam wszystkich epików tutaj, bo dodaję co jakiś czas te voidy.
Więc chociaż ktoś nowy mógłby wpaść, a tutaj... A tutaj nic. pięć do końca. I to będzie tak. Felhound, najszybszy farmer na Brutal. I jest jakiś epic. Urogrim. Mamy tutaj fajną aurę, speed we wszystkich miejscach dwadzieścia procent. Tutaj poisony, usuwanie debuffów, leczenie, ale tylko na jednego. Tutaj dwa poisony plus continuous heal. Całkiem dobry, całkiem dobry epic. I dwa z rzędu. Jezus, i drugi Berdal. No, chociaż trzysta pięćdziesiąt punktów do przodu jestem. No i jeszcze dwa ostatnie. Eee, Harrier. I na koniec. No. No, chociaż. <laughs> Nie, tym razem to Rugnor. Już myślałem, że trzeci Berdal. Rugnor akurat jest bardzo przyzwoitym y, D P S-em na Unkillable. Tutaj na jeden jest Leech. Akurat na Unkillable to się nie przydaje, ale tutaj mamy Decrease Defense i Weaken na plus wrzuca na siebie Increase Attack, więc można go wykorzystać. Właśnie go buduję. E, jak go zrobię, to pokażę Wam, jak on się spisuje. No więc to tyle, jeśli chodzi o moje konto główne. Żadnych legend tutaj nie było, niestety nie ma drugiej Siphi, no. Czy jestem zawiedziony? Jakoś nie bardzo, bo szczerze powiedziawszy spodziewałem się tego, że tak to może wyglądać. Przynajmniej jestem bliżej Mercy. Zobaczymy, e, jak to będzie w przyszłości z jakimś fajnym dziesięć iks. Ok, teraz przeskakuję na drugie konto. Może będzie lepiej, a może nie będzie lepiej. Na drugim koncie bardzo podobnie, czterdzieści jeden Voidów. No tutaj Siphi nie ma, więc i bardziej, jeszcze bardziej bym się z niej cieszył niż na głównym koncie, ale no przede wszystkim trzeba trafić tą legendę. A zaczynamy od całkiem niezłego Epika, Renegade, taki budżetowy Kajmar. Seducer też całkiem dobry, e, epic, yy, rarka. I pierwszy epic, o, Azur. On sobą nic nie reprezentuje. Powinien przemyśleć swoje istnienie. Huntress. I drugi epic, Urogrim. No, przed chwilą go omawiałem, więc nie będę się powtarzać.
Amarantine Skeleton to jest jedny, jeden z pierwszych czempionów, których wrzuciłem na sześć gwiazdek na moim głównym koncie. Służył mi przez jakiś czas na arenie. Ma blok Active Skills, więc no, był u mnie najszybszy. Tak on był najszybszy i blokowałem, przynajmniej starałem się zablokować nukera przeciwników. Ale nie polecam go, robienia go. Dilgol. Ej, niebiesko, niebiesko. I jest jakiś epic. Uuu! Ayla Lifebraid. I to jest przynajmniej nowy epic. Co ona ma? Yy, atakuje jednego. O, odzyskujemy utracone max H P. Tutaj też atakujemy jednego przed atakiem Increase Accuracy na wszystkich na dwie tury i wrzuca sto procent sleep. A tutaj block debuffs na wszystkich na dwie tury i leczy o trzydzieści procent ich max H P. cztery tury cooldownu. dwanaście procent aktywowania instant turn. Czyli A jeden. Nie. A instant... Aha, dobra. Myślałem, że to skill. Może się ruszyć jeszcze raz. Okej, to chociaż tutaj już jest lepiej niż na głównym koncie, chociaż ktoś nowy wpadł. No, znowu niebiesko. Eviscerator. Ostatnio gdzieś widziałem, chyba z nią filmik chwalący ją, jak na rarkę. Ale chyba jej nie widziałem, chyba tylko widziałem zajawkę. Ashwalker. No dajcie chociaż jedną legendę, żeby to nie było, nie było takie totalnie smutne otwieranie bez ani jednej legendy. Na moim koncie free to play otwierać nie będę. O, jakiś epic. Lightsworn. No akurat na tym koncie to był jeden z pierwszych epików, których rzuciłem na sześć gwiazdek. Używałem go dosyć długo. Na free to play nie będę otwierał, tam chyba mam tylko trzy. No ale tam oszczędzam shardy. Jak się trafi jakaś ciekawa fuzja, to wtedy je wykorzystam. Painkeeper. Pod Unkillable się przydaje.
I kolejny Ashwalker. Zbliżamy się powoli do końca. A tutaj ciągle nie było błyskawicy złotej. Za to kolejna Eviscerator. I znowu na niebiesko Kurzat piętnaście zostało. I mamy Oksa. Jeszcze dwa, trzynasty shard. O, Epic. Andryzja. No, jeden z nowszych epików, ale tą panią już, już mam. Taki, no, można by powiedzieć mini, e, mini e, Nekret. dziesięć zostało. Mam nadzieję, że w tych dziesięciu się kryje legenda. I kolejny Cagebound. Widzę, że dzisiaj jest dzień Cagebounda. Mam nadzieję, że u Was jest dużo lepiej. Że zasypiecie mnie komentarzami, chwaląc się, jakie to fajnie, fajne legendy trafiliście. Albo chociaż Meniterów, Demysy. To w zasadzie też są legendy. Bo u mnie kolejny Ashwalker, jeszcze cztery zostały. Trzy. O, jakiś epic na koniec. Faceless. No, ba, bardzo mocny atak na pojedynczego przeciwnika, ale to tyle. I ostatni szardzik. Czy będzie legenda? Pewnie nie. I tak, kończymy rarką Huntress. Także no tyle. Tutaj chociaż nie chcę nic kupować. Chociaż jest czerwona kropka, Sylvan Watchers i Eila. Nowa pani. Chyba taki sukub. Coś w tym stylu. No, w każdym razie u mnie bez legend poprawiłem swoje Mercy, zdobyłem jedną nową rarkę. No i to tyle z mojej strony. Pochwalcie się, kogo trafiliście. Yy, mam nadzieję, że było u Was dużo lepiej niż u mnie. Jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to yy, proszę o subskrypcję. Jest to zupełnie darmowe, a wspieracie mój kanał. Ja już się żegnam, życzę udanego weekendu. Mówił Samael. Cześć!